Tegoroczna gala Fundacji Gargano odbyła się dwudziestego dziewiątego września w Europejskim Centrum Komunikacji i Kultury w Warszawie. Wyłonieni zostali laureaci pierwszego ogólnopolskiego konkursu literackiego Fundacji Gargano oraz konkursów Drabina i Mała Drabina.
Jak zaznacza fundacja, celem konkursów jest wybranie książek, których treść odwołuje się do triady piękno, dobro i prawda, zgodnie z chrześcijańską wizją Boga, świata i człowieka.
W konkursie Drabina chcieliśmy przede wszystkim wypromować te książki i podziękować tym wydawnictwom, których publikacje są bliskie, właściwie zgodne z tą misją fundacji.
Wśród zaproszonych gości byli między innymi pan Ernest Bryll, profesor Piotr Mildner-Nieckowski oraz pani Małgorzata Nawrocka. W programie przewidziano przemówienia zaproszonych gości, rozdanie nagród debiutującym pisarzom oraz wydawnictwom biorącym udział w konkursach.
Zaczyna się w Polsce robić taka sytuacja, naprawdę, że powstają takie fundacje gdzieś w normalnym życiu, które chcą zrobić, żeby ten kraj jakoś się zebrał w kupę.
I zapraszamy przedstawicieli wydawnictwa Święty Wojciech.
To jest moje, poniekąd moje dziecko, bo fundacja została założona przez moich uczniów, przez studentów, którzy brali udział w, w moich zajęciach na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego. To pierwsze. Po drugie, nigdy nie brałem udziału w takim przedsięwzięciu, a zawsze mnie to interesowało i e, tym bardziej, że tu jest połączenie dwóch światów, które często są rozdzielane, a które powinny być połączone. To jest świat chrześcijański i świat artystyczny. Bardzo często sztuka oddziela się od religii, od Boga, <clears throat> a ja to widzę trochę inaczej i tak całe życie moje takie było. Cała, i moja twórczość też jest właśnie taka blisko, gdzieś ten Bóg jest zawsze blisko.
Głosowanie w konkursie Drabina, Duża Drabina, odbywało się na zasadzie rekomendacji przez wydawnictwa i przez wolontariuszy. Stworzona została lista kilkunastu książek, odbywało się głosowanie.
Czy Fundacja Gargano jest w jakiś sposób szczególna? Musi być, skoro pan przyszedł właśnie tutaj.
No, wie pan, szczególne dlatego, że oni są, że oni przyszli, że oni zaczęli, że widzę, że coś robią. Bo też jest tak, że pewna ilość pomysłów w Polsce pozostaje na etapie gadania. To jest cecha, no niestety, większości młodych ludzi, przepraszam, ale tak jest dużo gadania, ale to tak zawsze było. No i jest pewna ilość ludzi, którzy potrafią zrobić coś.
Próbują przypomnieć nam, że jesteśmy ludzie, którzy mają wartości. Próbują nam przypomnieć, że wartości nie są kwestią wydyskutowaną pomiędzy grupą ludzi, którzy mówią, to teraz będzie to naszą wartością, tylko że są jakby czymś poza.
Z mojego punktu widzenia jest trudno ocenić, bo byłam w środku, a ocenia się będąc z zewnątrz. Więc mogę ocenić widownię, więc widownia jest naprawdę była wspaniała i cieszę się, że, że, że tyle osób przyjechało, że laureaci, którzy byli z różnych stron Polski, naprawdę z bardzo daleka, przyjechali na, na tą galę. To bardzo duża radość dla mnie.
Czego życzyłby pan Fundacji Gargano?
Rozwoju sponsorów. Nie muszę życzyć ani chęci, pary, siły, mocy i, i zapału, bo to jest. Natomiast tego właśnie zawsze w każdych takich przedsięwzięciach, we wszystkich takich przedsięwzięciach brakuje jeszcze tej pomocy z zewnątrz. Ona jest konieczna.